Siemka, witam w kolejnym odcinku z Shakes and Fidget. Dzisiaj E osiemnaście Nekromanta i sobie troszkę poekspimy, bo tutaj za dużo ostatnio się nie zmieniało, ale najpierw podziękowania dla wspierających. No i dobra, jeszcze na początek sobie zobaczymy, jak wygląda sama topka. Aktualnie najwyższy poziom trzysta czterdziesty siódmy. Jak chodzi o gildię, no to top jeden Primordial, także tak to się prezentujemy. Tutaj ładnie wyprawy sobie klepiemy wszystkie, także też pomału do przodu wszystko idzie. No i dobra, chodźmy do lochów, bo trochę tutaj jest, bo tak jak mówiłem, trochę nie klikałem, plus gladiator mi się zbudował w międzyczasie i tak dalej, więc kurde, tego naprawdę jest mega, mega dużo, więc trochę klikania będzie na pewno. Ja to sobie odpalę z boku podgląd, żebym wiedział, co klikać po kolei mniej więcej. Także no, sporo do klikania jest, to sobie zrobimy. No i później jeszcze będzie legendarny loszek do kliknięcia, także to na pewno też będzie robione, bo tutaj jeszcze ani razu nie skończyłem legendarnego lochu na tym serwerze. Jakoś podejścia mm, sensownie nie, nie siadały, także tutaj akurat to będzie trzeba porobić. Tutaj mam akurat podejście zwykłe zaczęte i kolejne pewnie zrobię sobie ultimate'a, tak mi się wydaje. Dobra, tego mam zrobionego. Na razie tak trochę wyrywkowo, mniej więcej z tej listy sobie biorę i później najwyżej będę nadrabiał, jak coś tam pominę, jakby się okazało. Plus trzydzieści cztery cechy, fajny itemek. Dobra, ogólnie będę rozmontowywał. Nie ma co prawda dzisiaj eventu żadnego tam specjalnego, ale mimo wszystko myślę, że będzie spoko. Tutaj też mam jakiś zapas klejnotów, więc niektóre będę sobie tak robił. To jakaś brońka. Tutaj te, też tych podmianek może być w sumie sporo, ale no niektóre rzeczy po prostu będę podmieniał, niektóre nie, no bo też nie wszystko jest sens. Dobra, to może akurat sobie odpuszczę. No po prostu tych legend poleci trochę właśnie zaraz z lożku, także tak zrobimy. Ja może muzykę troszeczkę przyciszę tylko, bo wydaje mi się, że jest za głośno w stosunku do gry. I dobra, lecimy dalej. Strumień lawy, siódmy, ósmy przeciwnik jeszcze, a nawet dziewiąty, pewnie do końca to zrobię. No dokładnie, lecą poziomy. Także dzisiaj troszkę będzie ekspione. Czy do trzysetnego poziomu dobiję, to wątpię, bo to jednak trzydzieści poziomów by było, więc dosyć sporo. Ale sobie poklikamy to, co się da, nie? Także, także będzie coś tam klikane. Strumień lawy zamknięty i patrzę dokąd w tej świątyni, ale chyba tyle mniej więcej na razie. Dobra, i pełny ekwipunek, no tu będę się pozbywał. Jak mówiłem, nie ma eventu niestety, plus trzydzieści sobie odpuszczę, wszystkie cechy, wszystkie cechy. E, tutaj trzy cechy nawet pod siłę. Wezmę, z racji, że strunka fajna, to myślę, że się opłaca. I zrobię tak, dobra. A to do widzenia. Inteligencja trzysta czterdzieści dziewięć e, też pożegnam. I tu jeszcze plus trzy też brońkę zostawiam, żeby wymienić potem na lepsze legendy.
No i dobra, spróbuję jeszcze chwilę tego tutaj. Sobie w międzyczasie tutaj popatrzę, ale chyba zmienimy teraz loch na smoczy skarbiec na przykład. Ogólnie coś ze strefy światła. No i po tym klikaniu na pewno jeszcze raz będę musiał S F Toolsa sobie przejrzeć, no bo tutaj ciężko tak wyłapać z takiej wielkiej listy długiej, co tutaj klikać, co, co się pominęło, czego się nie pominęło. Więc tak to wygląda. Dobra, dziesięć na dziesięć czy jestem w stanie zrobić? Yy, nie, mam zero coś procenta, więc to sobie odpuszczam. Yy, ale szkoła magii mogę sobie poklikać, czemu by nie. Więc to sobie zróbmy. Yy, dzisiaj ogólnie drugiego kwietnia, proszę Państwa, premiera yy, zestawu w, ma yy, w maku Minecraftowego. Jadłem go już. Yy, mogę powiedzieć, co o nim mogę powiedzieć. Że nie jest jakiś turbo super opłacalny. Jest taki bez szału, zwłaszcza że nie ma w nim zabawki, chyba że Happy Meala weźmiecie. Więc to akurat y, tak średniawo, nie polecam do końca. Ale tak, żeby sobie spróbować po prostu coś, coś zjeść, no to można. To jest loteria też w ogóle w tym y, zestawie, jak się weźmie, dostaje się los. Wziąłem dwa zestawy, więc chyba tam dwa losy mam, jak dobrze rozumiem. I tam są różne bluzy, nie bluzy, cuda można wygrać. Nie wiem, tak, tak, for fun. Sobie wziąłem też na testy. To, co mi się podoba, to opakowanie tego wszystkiego, bo to ogólnie dostajecie w takim kartoniku jak Happy Meal jakby, ten zestaw, plus jeszcze właśnie frytki, cola i tak dalej mają właśnie te etykiety z Minecraftem, więc to jest spoko. Albo sos netherowy jest na przykład, no to on też ma taką teksturkę minecraftową. A ten sos jest trochę ostry, ale smakowo mi nie siedzi do końca. Bo ostrość nie przeszkadza, ale smakowo mówię tak, no mi nie siadł, nie? Więc taki o. E, dobra, ale wracając do Shakesa. Tutaj jeszcze możemy sobie to kliknąć. I tak patrzę, czy to nie będzie wszystko przypadkiem. Znaczy coś pominąłem na pewno. A, jeszcze dobra, możemy ze strefy mroku tam coś kliknąć chyba. Dobra, także strefa mroku będzie klikana. Yy, a, jeszcze tornada w ogóle mogę sobie przejrzeć. Bo to, do tornada też dawno nie zaglądałem. A tutaj jak widać idzie, to idzie. No i też wiedźmy nie ma, znaczy tutaj chyba nadal nie ma. Właśnie, bo do wiedźmy też dawno nie zaglądałem, możliwe, że jest na brońkę. W zakręcie nie ma jeszcze na brońkę, na rękawice też nie ma. Strasznie wolno to idzie w ogóle. Yy, ogólnie myślę, że fajnie jakby tą wiedźmę też jakoś zmienili troszkę, tak mi się wydaje. Nie wiem, czy spoko pomysłem by było, jakby każdy sam sobie tą wiedźmę nabijał na przykład. Tak sobie pomyślałem, to by trochę zachęciło, żeby wrzucać te itemki specjalnie, może tam właśnie kupować je wcześniej ze sklepu i typowo pilnować, żeby na pewno wrzucać. I po iluś tam itemkach się odblokuje zaklęcia, nie wiem.
Ale no myślę, że raczej jak to jest na cały serwer, no to nikt tak specjalnie nie kupuje itemów, żeby pod tą wiedźmę wrzucać, tylko po prostu jak ktoś robi miejsce w ekwipunku, to sprzedaje sobie do wiedźmy, wchodzi sobie tak o, zwłaszcza że tutaj mamy teraz taki podgląd, że od razu widać, które itemy do wiedźmy można wrzucić, nie? Więc to jest akurat spoko. Także raczej większość robi no, tak, tak bym obstawiał. E, dobra, runka dwa procent, ja mam jeden procent sobie podmieniał, tutaj też ten secik do expa taki o, jak chodzi o arenę, to wygląda ona w ten sposób. E, I tu koniecznie muszę zresetować, więc już to zrobię. Więc tak to się prezentuje. Dzisiaj tak trochę będę skakał, e, no bo tutaj mówię dawno e, nic sensownego nie, ogarn- no, nie ogarniałem, można powiedzieć. Tylko z reguły codziennie tą mapkę przeklikałem. Właśnie odcinków też było mniej. No i tak to się ciągnęło, ciągnęło, odkładałem na później, na później. No i teraz są zaległości. Ale wam powiem ogólnie, że ostatnio troszkę mi zapał do Shakesa spadł, stąd też mniejsza aktywność, bo no, a na, na siłę też nie chcę robić odcinków. Więc to na razie jest jak jest. Yy, więc no, mam jakieś tam plany odnośnie innych filmów Shakesowych, a to już o nich powiem kiedyś. I tak się odkładają na kiedyś, kiedyś. Więc zakładam, że do nich wrócę pewnie <laughs> jak skończę studia najszybciej. Ja w ogóle będę miał jakoś sporo wolnego czasu. Więc no, może kiedyś takie bardziej kreatywne filmy niż takie klepanie po prostu ym, takich filmów tego typu po prostu gameplayowych, że tak powiem. Dobra, tutaj runkę bym sobie podmienił. trzy procent do H P to jest już coś, jakby nie patrzeć. Więc to sobie wezmę jak najbardziej. I ten trzysetny poziom z tornada bym chciał dobić. W sensie trzysetne piętro w tornadzie, o, w ten sposób. A poziom postaci dwieście siedemdziesiąt siedem. Być może to się uda zrobić. Pyk. dwieście siedemdziesiąt siedem. ośmiu przeciwników. Jakby to siadło, to bym przeładował S F Toolsa. I w ogóle... A, sprawdziłbym też w zbrojowni w sumie, czy jakąś brońkę lepszą mogę dostać. Chyba że epika dostanę bronię, brońkę, to w ogóle byłoby kozacko, nie? Także ob... jak można prosić o brońkę? Nawet wszystkie cechy bez slota ja przyjmę. Przyjmę, nie będę wybredny. Także proszę mi dać. Uwaga, co dostałem? Co ja dostałem? Czy nie było epika? Ej, nie było epika? Bo nie spojrzałem tutaj w sumie na te, ale chyba nie było epika. Ej. A nie, to dostałem, dobra. Jeny, tak szukam tej te, no to jest epik. No dobra, no to akurat strasznie kijowy. Ja tu mam w ogóle brońkę, ale to jest na inne, inne te. Sekundy, plus pięćdziesiąt osiem. No teraz z nią powinienem, kurde, klikać.
Żebym tutaj się zgapił. Dobra, dajmy po fakcie, co prawda cały czas w ekwipunku broń. Ja myślałem, że to jest brońka na moją tą, na moją klasę. Zapomniałem, że ją już do kibla wrzucałem. No nic, no nic, zdarza się i tak. Dobra, teraz bym dokończył chyba sobie tego. I jak przebiorę jeden itemek, to wtedy tego S F Toolsa się sprawdzi. Tutaj jakoś przedmiotu jest. Tu, tu, dobra, wrzucę to, to i będzie pewnie full, obstawiam. To jest jeden, to jest dwa. Dobra, czy tam cztery, pięć pewnie coś takiego siedzi. Dobra, dokończę sobie to podejście. Tutaj akurat sobie razem poklikamy, no bo to już końcówka, więc powinno pójść dosyć sprawnie. A później kolejne, jakbym robił Ultimate'a, no to skipnę wam, no bo tych L D ków to się pewnie naglądaliście sami albo u kogoś jeszcze też, więc takie L D ki do klikania to bardziej na streama mi się wydaje są lepsze.
Czy to świadomość?
Tak na odcinek, o ile nic specjalnego się nie robi, no to trochę, trochę nuda. No i co, no wezmę klątwę na golda, dobra. Oj, to mogłem akurat wybrać drzwi, z rozpędu nie to wziąłem. Dobra, no generalnie powinienem yy, przeżyć, o ile te uniki będą wchodzić. Na razie wchodzą ładnie. Jakieś leczenie mi się przydało. To sprzedaję. I cztery komnaty jeszcze. Nie mogę dostać obrażeń, ale jest potwór. No i dostałem obrażenia, czyli typowo. No i będę musiał się odrodzić, kurde bele.
Ten loch jest...
No nic, błąd z mojej strony.
Został przez ciebie przyło...
No i dobra, jakby poleciała brońka, to jest petarda generalnie, nie? Ale brońka nie poleciała. No dobra, to nic, nic się nie dzieje. Plus jeden, yy, trzysta dziewięćdziesiąt jeden, o! A, czekajcie, bo nie ten, ten. Plus siedemdziesiąt pięć, yy, trzysta dziewięćdziesiąt jeden tych. Tutaj jeszcze runka na hapeki, fajnie, fajnie, dobra. Pyk, pyk. Yy, no i teraz yy, ulepszenie na pewno. Jak to tu wygląda? Razy osiem sobie bym zrobił. Może razy dziewięć, niech będzie.
Cześć.
Yy, I dobra, jaka, jaką mogę trafić broń? To w sumie powinienem zrobić tak. Plus trzydzieści sześć obrażeń, sześćdziesiąt trzy, o, to wygląda już sensowniej. Zastanawiam się, czy coś takiego jeszcze sobie nie wziąć. Plus pięćdziesiąt cztery, no, to wygląda już dosyć sensownie. Mm, czterdzieści dziewięć, siedemdziesiąt dwa, o kurde, no siedemdziesiąt trafić to już jest naprawdę sporo. E, więc jeszcze chwilkę sobie popatrzę, ale wydaje mi się, że zostanę przy tej plus pięćdziesiąt cztery. Jak nic lepszego nie wyleci. O, sześćdziesiąt trzy i tysiąc dwieście inteligencji. A, bo ta runy nie miała w ogóle. Właśnie, to jest akurat y, dosyć istotne. Teraz się udało coś fajnego trafić, więc sobie wezmę. I ta broń jest tylko tymczasowa, więc ją ulepszę tak delikatnie.
Yy, razy trzy, cztery, trzy, dobra, nie będzie trzy. Zaraz ją i tak będę wymieniał, więc tak tylko chwilowo. Yy, no i dobra, czas na S F Toolsa, żeby przejść i zobaczyć, jak się zmieniło to procentowo, prawda? Łączenie z serwerem, osiemnastka, bierzemy. Pyk, pyk. No i tutaj mamy, coś do kliknięcia mamy, dobra. Bo sobie na podglądzie też to, e, będę miał pod ręką. No tutaj na to nie wzrosło za bardzo procent, ale na pewno mogę świątynię ciemnej krwi dokończyć, więc to bym sobie zrobił. Hemoridor, Smoczy Skarb jest takie pierdoły, to jeszcze tak z dwa trzy poziomy jakby się udało bić, to byłoby super. Także zaczniemy może od tej strefy mroku faktycznie. Ja tutaj sobie podgląd tylko pyk. Powinienem mieć. Dobra, mam podgląd załadowany. No i dobra, to lecimy tutaj do końca. Tutaj procenty bardzo fajne. No i z samego tego, że bije dwieście osiemdziesiąt raczej. Także, e, spoko. No i po tym jak to skończę klikać, jak pójdę do tego Ultimate'a, jak go przejdę z trzema legendami, no jak wleci broń, to jest petarda, nie? Ale jak nawet jak nie wleci legendarna broń, to epicka powinna polecieć, e, ze skrzynek czy tam z bossów. Więc to i tak będzie dosyć fajny boost i powinienem tam trochę itemków sobie przebrać. Także powinno być spoko. A tutaj osiem procent, to ciekawe, a idzie to kurczę średniawo. Dobra, teraz się udało skończyć, jest i dwieście osiemdziesiąt. Także zgodnie z planem. Portalu jeszcze nie klikam, bo jeszcze sobie trochę postać wzmocnię, także chyba nie ma sensu do końca. Tutaj pająki. I tutaj jest, są już lochy w sumie po, po trzy procent. To może jeszcze jeden poziom bym dobił. Ile mam na poziom teraz? Tyle. Dobra, jeszcze mam to trzynaste piętro, zero osiem sześć. Ale to było już z itemami, żeby, żeby sobie kliknąć jak szef, parę, parę razy poklikać, żeby to weszło. Tak myślę, że to będzie sensowniejsze. Mam po dwadzieścia milionów. Ym, I chyba odpuszczę, chyba wolę z tornada sobie dobić, o ile tornado pójdzie. Ten dwa osiem jeden poziom. trzy sześć jeden pod siłę. A, wyrzucę, będę wybredny. trzy procent kolejny bonusik. Yy, to dajmy na... Czy ja do mnie będę miał w sumie zaraz itemy niby. No dobra, on teraz może mi to pomóc jeszcze, więc... Dobra, to out. Kunegunda buty, czterdzieści siedem. Fajne buty w sumie. Nie wiem, czasami tak będę podmieniał, czasami nie, bo sytuacja jest dynamiczna, generalnie jak widzicie. Też wszystkie cechy. Dobra, miejsce w ekwipunku zrobione jako tako. I let's go dalej. trzysta trzy, trzysta cztery, trzysta pięć.
No i, i z tych pozostałych przeciwników tam, to co przed chwilą próbowałem klikać, to leci po dwadzieścia milionów za ziomka. Strona leci tam ciutka mniej chyba. Ale no zaraz pewnie tam jeszcze wrócę, jakby z tornadem nie szło. Ale może. Tornado trochę przyspieszyło. Yy, więc no, tak to wygląda dwa osiem jeden, legendarny loch Ultimate'cik. No może dwa osiem cztery, dwa osiem pięć, coś takiego dzisiaj by udało się jeszcze zrobić. Także to zaraz yy, zobaczymy. Nie trzynaste piętro, tylko, tylko, tylko co? Dom strachu. Niech będzie to. No, także tak to wygląda. Yy, możecie dać znać, co myślicie o nowych itemkach z L D K. Mi one się podobają, fajne są. No, na tym koncie to ja muszę pozupełniać. I wtedy też w sumie będzie szansa na legendarny gemy. To jest dobra sprawa. O, plus też jak po tym L D ku, po tym Ultimate w sensie, co tutaj będę klikał zaraz, mogę spróbować pokopać kluczyk do kolejnego lochu ze strefy mroku. Do kolejnego lochu ze strefy mroku, tak? I może albo to, albo legenda poleci i byłoby spoko. Dobra, to ja klikam legendarny loch i zaraz wam pokazuję trzy legendy. No i dobra, ostatni bosik, ogólnie podejście dosyć dobre było przez tą runkę na ucieczkę, więc w sumie e, trzy podejścia, dwa razy się odrodziłem. Także spokojnie, mamy za rękawice, mamy brońkę, dobra, jest już super. E, I naszyjnik, także tak to wygląda. E, kolejny sobie zacznę tam zwykły. E, I tak, jak chodzi o brońkę, widzę, że jest rozrzut fajny, większe obrażenia. Runka ciut gorsza, to runkę sobie podmienię od razu. E, zamień runy. Mhm, tutaj robimy odzysk, tak, zawsze tutaj niepewność przy tym legendarnym klejnocie, ale jest ok. I tak, mam jeszcze rękawice, to i runki tutaj widzę są różne, więc to bym musiał sobie pozamieniać. Także zamień, zamień. I mam już piętnaście procent w sumie, także spoko. I te dwa procent, no dwa procent nie będę zamieniał, jak mogę mieć trzy ogólnie, to ja sobie już odpuszczę. I tak tutaj odzysk niech będzie. Jakieś kapcie tutaj wleciały, plus trzydzieści trzy cechy, no ogólnie spoko, kapciuszki. Tego nie potrzebuję. Yy, tutaj plus siedemdziesiąt, no i to bym sobie zamienił już. No i tutaj ta runka by się przydała dwa procent pewnie. Yy, ale no dobra, no. No nie, no jeden procent nie będę zamieniał. Nie róbmy już tutaj, yy, nie przesadzajmy. Yy, I teraz tak, trzy osiem cztery, trzy osiem pięć, dobra, trzy osiem cztery. Yy, a i w sumie i tak wszystkie używam. Dobra.
I teraz, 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 teraz kapcie może do ciebie, plus pięćdziesiąt dają. Już nie mają slota, dobra, to sobie jeszcze je odpuszczę. I teraz tak, do kowala ulepszyć itemy. O, tutaj ulepszenie też trochę da. Na razie razy osiem, bo nie wiem na ile to starczy. Trochę metalu też wleciało w sumie podczas tego L D K. Razy osiem, dobra. Akurat, akurat, akurat. Plus dwieście tej cech, więc ładnie. Ogólnie sporo cech w sumie te legendarne itemki mają, więc spoko. No i teraz będzie trzeba S F dwusta przyładować. Trzeba przyładować. I teraz też portal sobie bym uderzył od razu. O, portal zamknięty. Portal gildyjny pięć procent. No i zobaczmy, jak to wygląda teraz. Teraz powinno być dosyć lepiej, jak chodzi o procenty. Także osiemnastka. Pyk, pyk, kręcimy. I co tu nam wychodzi? dwadzieścia cztery procent na smoki. E, tutaj to, o, trzynaste piętro podskoczyło tam z zero przecinek dziewięć procent do trzy i pół, więc to można zrobić. Szkoła magii. No dobra, spoko, spoko to wygląda. E, plus też jeszcze bym chciał właśnie... A, w ogóle zrobimy ten yy, dodatkowy itemek. Yy, zmiana wyglądu, tak. I to będzie przy okazji do kogoś brońka. Mm, tak. O, akurat tarcza się trafiła, <laughs> naprawdę, no. No to jest pech, to jest pech, szczyt bezczelności w ogóle. Ale no, co poradzić? Musiałem brońkę właśnie do któregoś z tych gagatków. Na pewno by się przydało. No, jak ten jest dwieście obrażeń w plecy prawie, no to zdecydowanie by różnica była. Ale dobra, na razie zostawiam sobie tak. Będzie jeszcze tam pole w razie co do ulepszeń. Yy, no i co, no. Zaczynamy sobie od Włodka, myślę. Niech będzie Włodek na pierwszy ogień, trzy i pół procent. I cały poziom będzie wbity z niego chyba. Także ja go sobie przyklikam. No, także trzy, cztery, pięć itemów w sumie już mam z tego secika. Yy, jeszcze właśnie sobie zrobię pewnie z dwa, trzy razy, jak te zwykłe obstawiam. I pewnie kolejny odcinek będzie jakoś po L D ku, jak już kolejne itemki będę miał przebrane czy coś. Yy, a teraz w sumie mogę, no mogę spróbować znaleźć ten klucz, ale tak z trzy próby bym, bym dał, bo nie ma w sumie eventu twierdzy. Więc nie masz też aż takiej dużej potrzeby, żeby ten klucz szukać. Ale dobra, udało się trafić. Do jednego gemika, legendarnego poproszę. No dobra, same klucze lec-, lecą. Spoko. Może być też ten. O, tutaj dwa w ogóle. Dobra, jestem ciekaw jak tutaj procentowo, bo wydaje mi się, że powinno być dosyć łatwo. A expa dosyć sporo powinno być. I chyba jest tak jak mówię. O, jakaś brońka poleciała. Dobra, i brońka do tego, do Mariusza, no i te plus sto sześćdziesiąt dwa. Bierzemy do niego oczywiście, zwłaszcza że bije teraz tą strefę mroku, no to jakby, no trzeba. A to jest co? Pierścień. Plus sto czternaście, kurde, też wezmę.
Widzicie, tutaj jak chodzi o itemy, no to można by jeszcze sporo podmieniać. E, dobra, strefa mroku, lecimy dalej. Ja nie wiem do którego, czy mogę całe to zrobić, czy nie. Więc po prostu jak dłużej coś nie będzie szło, to odpuszczę. Kurczę, jak kiedyś klikanie bez S F Toolsa. Ja kiedyś aż tak dużo nie klikałem, jak grałem. W sensie grałem jak nie było S F Toolsa, ale nie miałem na tyle grzybów, żeby te lochy klikać. No i raczej po prostu raz na kiedyś sobie za grzybka kliknąłem jakiegoś lożka, raczej po prostu na to nie wydawałem. Ale kurczę, tak to wymagało jeszcze większego doświadczenia z gierki, nie? Żeby wiedzieć co, kiedy można kliknąć. Znaczy też inaczej, można po prostu obserwować walkę i widzieć mniej więcej, jak to wygląda. Ale no tak czy tak trzeba było wiedzieć mniej więcej, który loch się opłaca kliknąć najpierw, nie? Więc to akurat też ciekawa kwestia. Dobra, Smoczy Adept. Dom Strachu. A z Domu Strachów teraz dwóch. No dobra, to zrobimy. dwa osiem sześć poziom w ogóle. Ten trzysetny coraz bliżej tak naprawdę. Ale no dzisiaj jeszcze nie. Może po tym całym L D ku jakby jakieś fajne itemy poleciały, ale na razie jeszcze nie. Więc na razie sobie skończymy pewnie jak, na jakimś dwa osiem osiem może. Zobaczymy niedługo. Dobra, szkoła magii. Dobra, jednak nie szkoła magii. O, nowa brońka, plus czterdzieści pięć. Yy, no podmienię z racji, że Kunegunda jest po prostu mocna sama w sobie. Już teraz w ogóle chętniej podmieniam wszystko każdemu. Nawet runki zamienimy Kunegundzie. Jeszcze jakaś runka na H P? Nie ma więcej na H P. Tu wszystkie cechy. Minus cztery, tutaj pod siłę. Tu sto dwa, dobra, no stówę to też podmienię. Dobra, pięćset, pięćset grzyba zostało. No ale jeszcze możemy coś sobie tutaj wykombinować. No może z tego jeszcze bym spróbował. To troszkę się wzmocnili. Dajmy te dwadzieścia grzybków jeszcze na to. Jak nie pójdzie, dobra, i tak poszło. O, i tutaj są na siebie, zapomniałem, że to jest ten loszek w sumie. Nie wiem jak kolejna, jak twierdza, to zaraz bym mógł sobie sprawdzić na S F Toolsie najwyżej. Także z tym jeszcze chwilę poczekam. To bym sobie zamienił. Yy, dobra, i jeszcze tutaj do siódemki na pewno szkołę magii mogę klikać. Także to trzeba zrobić. Yy, I czy coś jeszcze poza tym? Z wieży coś tam jest do kliknięcia. Ile tej wieży? Jeden. W sumie jednego, tak na fajnych procentach. Potem jest trzy, coś. Tak trochę gorzej. Oj, ale ta piątka, co jest z nią? trzy procent. No właśnie, niby trzy procent, ale już gorzej to idzie ogólnie. I tak z ciekawszych lochów jeszcze później ewentualnie jest tyranka za trzysta milionów. Kurczę, jakbym miał więcej grzyba, bym jeszcze te ledeki porobił, to ten trzysetny byłby do, do wbicia dzisiaj. Ale na spokojnie, nie śpieszy mi się nigdzie, więc mogę sobie klikać tak o.
A kliknąć to bym chciał tego typa. O właśnie, dziękuję. W końcu. Kolejny teraz trzy procent. Ile z tego leci w ogóle expa? sześćdziesiąt milionów, kurde, to nawet nie aż tak dużo. Dopiero z tego i po kolejnym dostanę poziom chyba. No, tak średnio, średnio, nie? Jeszcze co jest? Dwa jest Asterosy do kliknięcia, trzy w sumie. Znaczy tam jest pierwszy zero przecinek osiemdziesiąt trzy i potem jest trzy procent i dwa. Ach, te ci magowie w lochach to jest, kurczę, ciężka sprawa. Dobra, siedzi. Ty, nawet z tego, bo nie będę miał poziomu dwa osiem osiem. O, ale Lipton. Dobra, ja bym sobie jeszcze sprawdził na S F Toolsie. Dobra, dobijmy do trzystu grzybów, jakby on nie chciał paść. Jak padnie, to git i na to liczę. dziesięć prób. Sobie sprawdzę ten kolejny loszek ze strefy mroku, to jest który? To jest kolejny loszek, twierdza. Dobra, jak chodzi o twierdzę, czy jestem w stanie tutaj coś porobić? W ogóle może sobie przeładuję, bo też tam parę poziomów wyleciało. Dobra, osiemnastka i twierdza w strefie mroku. Tutaj, dobra, pozostałe cztery procent, dobra, czyli nawet nie ma, nie ma sensu szukać klucza. Także to mogę odpuścić. A tornado w sumie? Bo w tym przebieraniu nie klikałem tornada. Ale nie idzie jakoś turbo, turbo fajnie. Dobra, to wrócimy sobie do, do zwykłych. Demoralizator, no jeszcze tego bym chciał zrobić na pewno. Kurde, potem nie wiem, czy zostawić sobie te grzyby, może zostawię te grzyby na L D K, na jakieś odradzanie, coś, żeby te itemki sobie połapać jeszcze. Czy ten poziom dwieście osiemdziesiąt osiem sobie dobiję i na tym y, sobie skończę dzisiaj. Dlatego jest dwa dwadzieścia procent. Także kurde, już powinien paść. Zwłaszcza, że tutaj nie masz tak dużo. Yy, co? Nie wiem co. Yy, no miałem mówić, że mało życia mi zostawało w ten sposób, bo już się zagubiłem. Demoralizator. No zdemoralizował mnie po prostu. Kurde, no chłopie, no sto dziewięćdziesiąt grzybka mi zostało. Weź się pan zlituj. No i nie idzie, nie, <laughs> jestem w stanie gubić. Nie wiem, o co chodzi. Muszę jakąś, jakieś zażalenie złożyć. Dobra, do stu pięćdziesięciu i odpuszczam go chyba, nie? Bo taki dziad, kurde. Dobra, jednak przepraszam. Przepraszam Tornado, a jeszcze mamy jednego w sumie zwierzę. To akurat nie po expa, ale po jakiś itemek. trzy siedem pięć, o, plus sto jeden, no to, to będzie fajna podmianka. To teraz już oszczędnie z grzybami.
Dobra, jest dwa osiem osiem, tornado jednak tutaj przyjaźniejsze, od razu tutaj się podłożyli, udało się poziom dobić. E, także fajnie się udało. E, pupili może nawet nie pokazuję, bo to żal patrzeć, zapominam, w jakie dni co można łapać, więc to nie ma co. E, ale no, tak jak mówię ostatnio, troszkę mniej aktywny na gierce jestem, w sensie klikam to minimum jakby, nie? A o, o jakichś pupilach czy coś to aż tak nie pamiętam i tak to wygląda. Yy, więc no, ale to też kwestia tego, że w sumie, że tutaj nie gram late game'owo, to tak jakoś mniejsza motywacja. No ale cóż, dobra, już starczy tych wymówek, bo, bo to nie ma co. Ważne, że dzisiaj poklikane dwa osiem osiem, to poziomów się udało podbić yy, osiemnaście w sumie, dziewiętnaście, coś takiego. Więc w sumie nie najgorzej. I co, dzięki za oglądanie, na razie i do kolejnego.